Witam serdecznie, jestem Tajemny Raper, a tu jest czwarty odcinek filmu 100 najpiękniejszych budowli świata. Tą książkę możecie kupić za 19 zł i 99 groszy, czyli 20 zł. Gdzieś tak. Ja dostałem tą książkę, bo nie wiem, czy za dobre wyniki nauce i bardzo dobre zachowanie. Nie wiem, czy wiecie, że opowiadałem wam, ale jak jeśli opowiadałem, to powtórzę. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o monaster Liński, który znajduje się w Bułgarii. Monaster Liński, wznoszący się w kotlinie górskiego masywu Riła na wysokości 1100 metrów nad poziomem morza, jest jednym z najsłynniejszych klasztorów wschodnich na świecie. Powstał w miejscu pustyni świętego Iwana z Riły, cela świętego oraz jego grób. Już w X wieku stały się miejscem kultu religijnego, a założony w tym miejscu w średniowieczu klasztor szybko rozwinął się w centrum życia duchowego i kulturowego. Niestety w XIX wieku cenne zabytki zniszczył pożar. Klasztor odbudowano bardzo długo. Prace rozpoczęte w 1834 roku ukończono dopiero w 1962 roku. Architektura monasteru reprezentuje styl tzw. renesansu bułgarskiego. Ze starszej budowli przetrwała jedynie zabytkowa baszta ochronna Chrlina. Główna cerkiew klasztorna pw. Świętego Bogorodicy z połowy XIX wieku słynie ze wspaniałych fresków i złoconego ikonostasu, arcydzieła sztuki scenerskiej. Więc co mogę wam opowiedzieć? Przykro mi, że tak piękna budowla została zniszczona przez pożar, ale jest jeden plus z tego, że naprawili ją. Naprawili ją jakoś. W następnym odcinku opowiem wam o willi Tugendhatów. Kto to byli? Zobaczycie się w następnym odcinku. Pamiętajcie, postawcie suba, postawcie łapeczkę w górę. Pamiętajcie, odwiedźcie kanał Wolny TV.
Jak już się kolejny film u nich się pojawi, będę na pewno występował tam. I zobaczymy. O, i jeśli Marsjanin mnie to ogląda, to jeśli chcesz, Marsjaninie, to przyjedź do Szczecina. Tam będę kolejny odcinek na pewno będę w Szczecinie nagrywał. To możesz ze mną wystąpić. Do zobaczenia Państwu.